Już? Kręcimy? Potencjację, tylko nie moją klatę łosioną starą, widzę, zakręcisz, nie? Prawe i tak na blisko robię, bo to kiszka wychodzi. Za ryj. Teraz mój największy atut, nie? Tutaj. Tutaj. Największy mięsień. <laughs> Długo kształtowałem ryżem i w jakimś proszku. To kolejny mój potężny mięsień, który był skurduplony chyba. Jak małe dziecko pod szafą. Tutaj w ogóle nie rośnie. Klatę prażyć nie będę, bo tam nie ma co. Teraz tutaj, tu. Wystarczy teraz Szymonek takie tricepsem. Triceps najpierw, tak. Jeden tricepsik, tak, teraz robię drugi, żeby był przegląd sytuacji. Teraz Szymonek trochę inteligencji, trójbarki, a nie triceps, nie? Tricepsem razem, nie? Teraz tak troszkę przechodziliśmy lumpeksą, czyli second hand. Tak, mamy wszystko. Teraz to trzeba myśleć, brzucha trzeba pokazać. Tutaj. Beka. Totalny brak. Makrana nie pokazuję, bo nie ma. Piątka. Mała. No. No i tak w sumie. A widziałem, numer. Teraz kolejnie tak mi się robi i kończymy. Teraz podanie wyjściowa florka. I finitation, bo wystarczy, że się skończę. Dobra. Sponsoring by Adidas. Sponsoring this official bodybuilding Poland Club. Spójrz, rozejrzyj się. Wypasiona siłownia. Proszę spojrzeć na ten atlas tutaj za nami. Na mięśnie nóg. Nie do zajechania. A to jest nasz uczeń, którego uczyliśmy, to tam do góry nogami wisi za karę. Ostatnio przegrywał coś, jeden konkurencję. Tego pana też uczyliśmy kiedyś, tego pana. O, to jego zdjęcie na prezencie nam. Piotr Głuchowski, o, tam cienki jest ale. O, no chodź do formy dopiero, u najlepszych. To są hantle, które biorę na mięśnie przedramienia te. Na przedramię to biorę te. 48 powtórzeń wykonuję nimi. Tu jest, proszę spojrzeć. Nie strzelając do światła, bo ciemno jest. Nasz high stereo po prostu wykonany naszą technologią, te kolory motywują nas do większego działania na przykład w pracy, tak? Tu mamy takie Zaprezentuję Państwu tą taką linkę profesjonalnie przygotowaną, żeby raniła, gdy ktoś się obija, to po plecach ciągnie, jak sobie na przykład do pleców, na przykład. I tak sobie takie uczucie jest ciekawe. Ten bloczek jest wyprodukowany nie wiadomo gdzie, bo <laughs> wiele przeszedł, ale się trzyma. A główną masę mięśniową zdobywamy dzięki tej odżywce. Jemy ją taką puszkę dziennie. Do bólu wciskamy w siebie po prostu, aż nosem i uszami leci. Ale dajemy radę. Dzięki niej właśnie osiągnąłem taki wielki biceps, dzięki tej puszce, taki biceps i takie mięśnie brzucha dzięki niej mam. Spojrzę tutaj, a to musi bokiem widzieć, bo tak nie zobaczysz. Musisz bokiem, to ja zobaczę, stary bokiem wtedy ja, tak. O, takie mięśnie brzucha osiągnąłem. Właśnie dzięki tej odżywce tutaj, tak. Jest 100% profesjonalny w ogóle. I no co jeszcze może pokazać? O, to jest sweterek. Sweter umacniający ducha to jest. Jak ktoś jest nieposłusznym uczniem, to zakłada go. On jest się też wełny ślady. I te białe płatki to azbest. Jest niegrzeczny, to robi tak, ja pokażę, bierze, nie? Tak. I zakłada, <laughs> się go nie założył. Proszę mi wybaczyć, ale no, mam delikatną skórę, takiego się rzuciło, a że to testosteronu i winstrolu tylko <laughs> pomówienia, to raczej nie ten, nie, proszę nie wierzyć. No to jest sweter. Tym swetrem ćwiczyli najwięksi ludzie Pruszcza. Grzesiu Grochowski na przykład, tak ćwiczył, że tu taka dziura, proszę spojrzeć. Ta dziura w wyniku pęknięcia syfa na plecach po prostu. Pękł mu syf i dziurę wybiło. I dzięki temu jest taki silny, mimo że ma problemy czasami pewnej natury psychologicznej, to jest bardzo fajny Grzesiu, sweter Grzesia. Polecamy. Dzięki niemu to wielką masę, tu właśnie są plamy od azbestu, motywujące do pracy po prostu. I wewnątrz fala mu się wbija w plecy, zawsze ćwiczy, tylko bierze 8 razy i schodzi z ławki. Dlatego jego prędkość ćwiczenia jest bardzo szybka. Tu mamy oto kolejny dietetyczny, tutaj, Bakoma Deser. Dieta, tu jest zero węglowodanów jest. Podobno. Choć pisze, że cukier 99%. Nie wiem, czy wierzyć można tej firmy. A tu mamy drugi, też tu fragment jest tylko jest. Naturalna woda. Naturalna woda. I tu była jedyneczka, to albo z Makro, albo z Carrefouru. O, taka woda naturalna, Legu, coś tam. Leganina, czy nie wiem, coś takiego. I powoduje bardzo dobre trawienie. W połączeniu z 3 kilogramami zielonych śliwek i litrem tej wody <laughs> neutralizuje wszystkie metabolne na przykład. I innych środków, które na wątrobę wpływają niekonkretnie. Tu mamy, gdy komuś się stawy niszczą i komuś się ścierają stawy, to że za pomocą tego jest domięśniowo wbijane po prostu i wstrzykiwany taki środek.